Być człowiekiem sumienia to znaczy przede wszystkim w każdej sytuacji swojego sumienia słuchać i jego głosu w sobie nie zagłuszać, choć jest on nieraz trudny i wymagający. To znaczy angażować się w dobro i pomnażać je w sobie i wokół siebie, a także nie godzić się nigdy na zło. W myśl słów świętego Pawła, nie daj się zwyciężyć złu, ale zło dobrem zwyciężaj. Być człowiekiem sumienia to znaczy wymagać od siebie, podnosić się z własnych upadków, ciągle na nowo się nawracać.
To właśnie dwudziestego drugiego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku papież Jan Paweł drugi odwiedza Skoczów.
Być człowiekiem sumienia to znaczy angażować się w budowanie Królestwa Bożego, Królestwa prawdy i życia, sprawiedliwości, miłości i pokoju w naszych rodzinach, w społecznościach, w których żyjemy i w całej ojczyźnie. To znaczy także podejmować odważnie odpowiedzialność za sprawy publiczne, troszczyć się o dobro wspólne i nie zamykać oczu na biedy i potrzeby bliźnich.
Skoczów zaprosił Ojca Świętego, by odwiedził miasto świętego Jana Sarkandra. Ojciec Święty przyjął to zaproszenie, a marzenie wiernych stało się rzeczywistością. Obecność Jana Pawła drugiego w Skoczowie poprzedziła msza kanonizacyjna świętego Jana Sarkandra. Skoczów przygotowuje się na wizytę wyjątkowego gościa, który na zawsze zapisze się w historii miasta. Skoczów tętnił przygotowaniami do wizyty Jana Pawła drugiego. Na wzgórzu Kaplicówka w sąsiedztwie dwudziestodwumetrowego krzyża, który zanim został przeniesiony do Skoczowa, był świadkiem pielgrzymki papieża do ojczyzny w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim powstał papieski ołtarz z obrazem świętego Jana Sarkandra, kanonizowanego dzień wcześniej w Ołomuńcu.
Do dziś to wydarzenie pozostaje żywe w pamięci Skoczowa, upamiętnione dębem, granitowym obeliskiem oraz corocznym festiwalem Panorama Sztuki Chrześcijańskiej Musica Sacra. Mieszkańcy zaczynają szyć papieskie flagi, by powitać Jana Pawła drugiego. To symbol wspólnego zaangażowania i radości. Tego pamiętnego dnia w Skoczowie zgromadziły się setki tysięcy wiernych, a wspomnienie tego dnia do dziś żyje w sercach lokalnej społeczności.
Urszula Stefania Korzonek na skoczowskiej Kaplicówce. Ojcze Święty, dziś przed tym krzyżem staniesz po raz drugi. Inny czas, lecz miłość ta sama. Rozświetlona powraca i oddaje patrona tej ziemi, świętego łącznika z niebem, jak serce na własność, jak cud, jak wszystkie cuda.
dwudziestego drugiego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku Kaplicówka staje się sercem Skoczowa. Tłum trzystu tysięcy wiernych oczekuje tego wyjątkowego momentu.
Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi. Tymi słowami z całego serca pozdrawiam Was, bracia i siostry ze wspólnoty Kościoła Ewangelicko-Augsburskiego, obecnych tutaj na czele z księdzem biskupem Pawłem Adwajlerem, pasterzem diecezji cieszyńskiej oraz gronem duszpasterzy. Bardzo dziękuję za to modlitewne spotkanie. Planując wizytę w diecezji bielsko-żywieckiej, od samego początku miałem świadomość, iż tego spotkania nie może zabraknąć.
Patrząc na was, tutaj tak licznie zgromadzonych, oglądam raz jeszcze, jako biskup Rzymu, tę piękną ziemię śląską, którą nieraz dane mi było nawiedzać w mojej młodości, a później jako kapłanowi i biskupowi, a zwłaszcza jako metropolicie krakowskiemu. Dzisiaj witam tę ziemię ze szczególnym wzruszeniem, gdyż wpisana jest w nią także historia mojej własnej rodziny, zwłaszcza mojego ojca i starszego brata. Zwracam się wreszcie do wszystkich moich rodaków, wyrażając radość, iż po czterech latach nieobecności opatrzność Boża pozwoliła mi znowu stanąć, stanąć pośród was na umiłowanej ziemi ojczystej. Tym razem nie do Krakowa, nie do Warszawy, ale do Skoczowa. Może trzeba będzie tak dalej robić. Nie do środka, ale bliżej gór, bliżej morza. Nasza ojczyzna stoi dzisiaj przed wieloma trudnymi problemami społecznymi, gospodarczymi, a także politycznymi. Trzeba je rozwiązywać mądrze i wytrwale. Jednak najbardziej podstawowym problemem pozostaje sprawa ładu moralnego. Ten ład jest fundamentem życia każdego człowieka i każdego społeczeństwa. Dlatego Polska woła dzisiaj nade wszystko o ludzi sumienia.
Co pozostało po tak ważnym wydarzeniu?
Nie umiem. Ale co? Barkę. A można jak najbardziej. No to śpiewajcie. Śpiewać umiecie. Jeszcze jak.
Pan kiedyś stanął nad brzegiem, szukał ludzi gotowych pójść za nim, by łowić serca słów Bożych prawdą. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta
Wyrzekły me imię, moją barkę
Pozostawiam na brzegu,
razem z Tobą nowy zacznę dziś
Jestem ubogim człowiekiem,
Pośpiewajcie.
Moim skarbem są ręce gotowe do pracy z Tobą
i czyste
serce.
O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje
Usta
dziś wyrzekły
imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś
Bardzo ładnie śpiewały. Jak ich pochwaliłem za śpiew, śpiewać umiecie.
Być człowiekiem sumienia to znaczy przede wszystkim w każdej sytuacji swojego sumienia słuchać i jego głosu w sobie nie zagłuszać, choć jest on nieraz trudny i wymagający. To znaczy angażować się w dobro i pomnażać je w sobie i wokół siebie, a także nie godzić się nigdy na zło, w myśl słów świętego Pawła: nie daj się zwyciężyć złu, ale zło dobrem zwyciężaj.
Dzisiejsze wydarzenie nie miałoby